Cześć, witam Was bardzo serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj troszkę o wrzosie. Chciałbym, żeby ten odcinek był taką relacją z wrzosu, ale też chciałbym poruszyć pewne problemy dotyczące właśnie tego pożytku. I tak sobie pomyślałem, że przechadzając się po żagańskich poligonach wśród wrzosu, możemy parę słów powiedzieć na temat tego pożytku. Zajrzymy być może do uli, poruszymy kilka jak gdyby tematów dotyczących tego trudnego pożytku. Zapraszam. Wrzosowiska mogą być takie jak tutaj, czyli wykorzystując ścieżki w lasach, wrzosy mocno w odsłoniętym terenie, gdzie nie ma zadrzewień, ale są piaski. Wrzosy często tutaj inwazyjnie zabierają te obszary, ale oczywiście rywalizują o słońce z drzewami, ponieważ wiadomo, wrzosy są słońcolubne, że tak powiem. One potrzebują mieć gleby przepuszczalne, no i potrzebują oczywiście mieć dużo słońca. Oczywiście są takie wrzosowiska, jak tutaj widzicie. Ja właśnie na takich stoję, gdzie jest bardzo dużo partycji takich drzew. No i pomiędzy rosną ogromne połacie wrzosów i ustalmy, jest tutaj ogromny teren zalesiony, gdzie te wrzosy są. Oczywiście jakiś kilometr na wprost można powiedzieć, że zaczynają się otwarte przestrzenie, gdzie tych wrzosów jest więcej, ale ustalmy, no tam tych pasiek też jest więcej, więc no to jest różnie. Żeby znaleźć dobre miejsce na wrzosie, nie jest to wszystko takie proste, skomplikowana sprawa. Ja też za wiele Wam nie opowiem, ponieważ czwarty sezon stoję dopiero na wrzosowiskach, więc jest to dla mnie typowo świeży pożytek i jeszcze do końca za dużo o nim nie wiem, uczę się cały czas. Mówi się, że pożytek wrzosowy to jest jeden z najtrudniejszych. No i zgadzałoby się, ponieważ jest to ostatni praktycznie pożytek dla pszczelarzy. Inni pszczelarze w Polsce albo w tym czasie leczą rodziny, albo już karmią i teoretycznie przygotowują do zimy. I wrzos tutaj o tyle może być trudnym pożytkiem, że jeżeli go nie ma albo słabo nektaruje, no to w tym momencie jest to bardzo złe dla naszych rodzin pszczelich, ponieważ one głodują, mogą głodować. Dwa, no nie leczymy ich, no bo przecież nie chcemy zepsuć potencjalnego miodu, który teoretycznie moglibyśmy odebrać. Więc jak gdyby każdy pszczelarz jest w wyczekiwaniu i patrzy, co się tutaj wydarzy. Będą nosić, nie będą. Kolejna sprawa to wrzosowiska, jak widzicie, tutaj pięknie kwitną, ale tu już te po drugiej stronie przekwitają, więc jak gdyby nie jest to równomierny pożytek, że wszystkie wrzosy zaczynają równocześnie startować i równocześnie kończyć kwitnienie, tylko w zależności od tego właśnie, jak tutaj te drzewa rzucają cień, jak te wrzosy rosną względem kierunków świata, tak one różnie w różnym czasie kwitną. Więc jak gdyby to też jest ważne i ma znaczenie, prawda? Czyli jest to pożytek, przez to się wydłuża, nie można stwierdzić, że o 2 tygodnie kwitnie wrzos i koniec. Raczej jest to pożytek długi, tak od 4 do 6 tygodni trzeba liczyć, że te wrzosy kwitną. Więc ustaliliśmy, że już jest ten pożytek trudny. Kolejna sprawa, którą warto tutaj poruszyć, to jest to, że niestety poza tym, że przyjmijmy, że pszczoły bardzo fajnie noszą, czyli wrzos nektaruje, przynoszą coś tam do ula, pyłek też zbierają. Nie łudźmy się, te ilości nie są porównywalne do innych. Czasami ten wrzos potrafi dać więcej, ale zazwyczaj są to ilości takie 3-4 kilo, 5 co roku. Rzadko się zdarza, że jest 8 i 15. Może tak to ujmę. Czyli rzadko kiedy zdarzają się obfite zbiory miodu wrzosowego. Kolejna sprawa, która decyduje o tym, że jest to jeden z cięższych pożytków, to są pajęczyny, czyli pająki, które tutaj są. I takich pajęczyn tu jest pełno. I niestety pszczoły, jak widzicie, są narażone na utratę swojego życia, zbierając miód, nektar, zbierając nektar wrzosowy. Zobaczcie, tych pajęczyn tu jest pełno. Może kamera nie odda, chociaż myślę, że będzie widać to w kamerze. Te pajęczyny są dosłownie wszędzie. Pszczoły tutaj latając od kwiatka do kwiatka, niestety między tymi pajęczynami czasami muszą się poruszać, choć wiadomo, one też myślę, że uważają i zdają sobie sprawę z tego zagrożenia, niemniej jednak wiadomo, te pajęczyny są tak rozległe, a tutaj kolejne. Tutaj zobaczcie, jakie wielkie pajęczyny. Niestety tutaj łapią się, no i dlatego jest duża strata pszczoły lotnej. Także często się mówi, że na wrzosy przywieźli silne rodziny, a potem został tylko czerw w ulu i trochę pszczół. I to by się zgadzało, no bo część tej pszczoły lotnej ginie, część też ginie ze starości, bo jest to, umówmy się, letnia pszczoła. No dlatego jak gdyby tak to bywa właśnie, że po tym wrzosie rodziny Ogólnie przychodzą słabe, ale musimy tutaj powiedzieć o jednej rzeczy. Tak się tylko dzieje wtedy, kiedy jednak tego pożytku nie ma albo jest bardzo słaby. Natomiast jeżeli jest rok, w którym wrzos dobrze, obficie nektaruje i pyłkuje, mimo tego, że ta pszczoła się wymienia, mimo tego, że część pszczół lotnych ginie tutaj na tych wrzosowiskach, no to trzeba przyznać, że jednak matki czerwią intensywnie w tym czasie, ponieważ no, jest dostawa świeżego nektaru, jest dostawa świeżego pyłku, więc jak gdyby rodziny cały czas próbują się jeszcze dalej rozwijać. Kolejne pajęczyny. Zobaczcie. A więc podsumowując, trzeba przyznać, że wrzos jest najtrudniejszym pożytkiem dla pszczelarza i kto się już odważy jeździć na te pożytki, no to wiadomo, że musi jak gdyby bardzo pilnować tych rodzin pszczeli wszystkich swoich, ponieważ to, co już powiedziałem, determinuje jego powodzenie z tymi rodzinami na przyszłość też, prawda? Czy te rodzinki mu przezimują. Bo najważniejszą rzeczą tutaj jest, o której trzeba powiedzieć, że kiedy odbierzemy ten miód wrzosowy, no rodziny trzeba zwieźć w miejsce zimowania, sprawdzić, czy nazbierały sobie w gniazda sporo tego miodu, czy będzie trzeba je dokarmić, no i rozpocząć późne leczenie, co oczywiście też źle wpływa na rodziny, no bo ilość warozy do tego momentu nieleczona mogła się namnożyć dość intensywnie i niektórym rodzinom może zagrażać. No i jak gdyby kończąc już podsumowanie o wrzosie, to trzeba powiedzieć jeszcze jedną rzecz. No i trzeba jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy. Miód wrzosowy praktycznie jest najdroższym miodem w Polsce. No i teraz co się nakłada na to? No głównie nakłada się właśnie na to, że jest to trudny pożytek. Pszczelarz potencjalnie ryzykuje ogromną stratą, pozyskując ten miód. Dwa, nie kończy się już tutaj cała praca przy tym miodzie. Ten miód jest galaretowaty, co niestety powoduje problem z odbiorem tego miodu. Aby odebrać ten miód, trzeba się po pierwsze spieszyć, czyli miód musi być jeszcze ciepły, kiedy zaczniemy go wirować, czyli od razu kiedy odbieram go stąd, on musi trafić do pracowni, gdzie rozpoczynamy proces ekstrakcji miodu. Poza tym trzeba mieć dodatkowe urządzenia, którymi rozluźniamy ten miód. Trzeba go zruszać, bo inaczej on się nie odwiruje z plastrów. Tworzy to dodatkowy nakład pracy i czasu.
No i niestety to generuje koszty. Ale jeszcze trzeba na koniec powiedzieć jedno. Ten miód w smaku i zapachu wyróżnia się na tle innych miodów. Ja uważam osobiście, że jest to najsmaczniejszy miód polski. Słuchajcie, no i tak to jest właśnie. Wszystko mi się wydawało, że wziąłem, tylko podkurzacza nie wziąłem i muszę sobie tak radzić. No zobaczymy zresztą, jak się pszczoły będą zachowywać. Mam nadzieję, że mnie nie zjedzą. Noszą miód? Tak, noszą i to bardzo. Jak się tu wchodzi koło tych uli, czuć piękny zapach wrzosu. Druga sprawa, no to mam wagę. Mam tutaj wagę na jednym ulu założoną, więc teoretycznie od 6 sierpnia, kiedy tutaj przywiozłem te pszczoły, jak gdyby widzę, co się dzieje. I powiem Wam, że ten rok dla mnie no, jest bardzo zadowalający, bo nie ma porównania do poprzednich trzech sezonów, kiedy byłem na wrzosie. Nie ma porównania, ponieważ codziennie są przybytki około kilograma. Mniej więcej różnie. Nawet było jeden dzień na minusie, wtedy padał deszcz, także gdzieś na moim kanale jest taki filmik, gdzie pokazuję właśnie, jak one tutaj na tym wrzosie nosiły. A ostatnie 2 dni, to muszę powiedzieć, jest ponad tam kilo 200, kilo 300. 2 dni tak nosiły. Dzisiaj nie dotykam tego ula z wagą, ponieważ mógłbym wtedy jak gdyby ten odczyt wtedy byłby nieprawidłowy, dlatego tam nie będę zaglądał. Zresztą tutaj też zajrzę tylko dosłownie do dwóch, trzech rodzin, żeby Wam pokazać mniej więcej, jak one tu już do nadstawek noszą miód, co wiecie, wrzosowcy nieraz, no dużo by o tym mówić, ale są różne techniki pozyskiwania tego miodu. Tego miodu nigdy nie ma dużo. Ustalmy to. Więc do nadstawki jak noszą, no to to już jest wiadomo dobry rok. Na tą chwilę wychodzi mniej więcej, z tego co ja liczyłem, 15 kg przybytku od momentu przywiezienia rodzin. Oczywiście trzeba odliczyć jakąś ilość pierzgi w tym. No i te dwa ostatnie dni mogłyby wskazywać, że troszkę może noszą wody, bo jednak wczoraj i dzisiaj jest upalnie. Teraz mamy godzinę chyba 16. Sprawdzę. 16:30. I jak gdyby no już troszkę tutaj, wiadomo, jesteśmy w lesie i to jest inaczej, ale jednak czuć upał, w słońcu nie mówię. Także być może też na tą wagę, jak gdyby tę dzisiejszą i wczorajszą, dodatkowo może być woda, ale to zobaczymy. Jeżeli jutro będzie ochłodzenie lub pojutrze i będzie niski spadek tej wagi, to ja będę wiedział, że to było częściowo, przyniosły też wodę. Natomiast jeżeli nie, to być może świetnie wrzos zaczął nektarować, bo umówmy się, jak widzieliście, te wrzosy już są po punkcie kulminacyjnym. One już zaczynają przekwitać, także to już może 3-4 dni i będzie już, waga będzie stała na zerze, albo będzie, wiecie, plus 10, minus 10, w sensie plus 100 gram, minus 100 gram. Słuchajcie, tak jak widzicie, tak sobie radzę awaryjnie. Nie wziąłem podkurzacza, trudno. Zajrzymy do paru rodzin albo do jednej, ale nie będziemy chyba do gniazda. Zobaczymy zresztą, jak się rozwinie sytuacja. Bo one mi tu podlatywały, jak nie miałem dymu. Teraz zapaliłem to i troszkę już tak nie słyszę, żeby mi tu gdzieś podlatywały. Może dadzą się przejrzeć, także wtedy zajrzymy. No i pokażę, jak to wygląda, ile nanosiły i czym się charakteryzuje ten miód. Ok, coś tutaj widzę, że jest w środkowych ramkach, bo umówmy się, jak 15 kg one przyniosły, to nie wyobrażajcie sobie, że wszystko będzie w nadstawce. Na pewno na bocznych coś doniosły, na pewno jest w koło czerwiu tego miodu, dlatego tego wrzosu nigdy nie ma dużo. Nawet jak ona waga nam pokaże 15 kg, to my może z ula weźmiemy 7, 8, ale wiecie, już czystego miodu. Zobaczcie, zaczynają sklepić. Naprawdę czuć ten wrzos, no ja uwielbiam zapach wrzosu. Zaraz pokażemy bliżej tutaj kamerę. Zobaczymy na ten miód i już zobaczycie, że już jest galareta w tych plastrach. Dobrze. Myślę, że to ujęcie będzie dobre. No weźmiemy tą na przykład rameczkę. Nawet poszerzoną im dałem i zobaczcie, no coś tu noszą. Oj. Czy to będzie dobrze widać? Spróbujemy dłutem. Po prostu ja sobie dobrze stanę. No zasklepiają już, ale zobaczmy. Miód nie zasklepiony. Zobaczcie, zobaczymy, czy uda mi się pokazać do kamery tą galaretę. Widzicie? Widzicie, jak ona wychodzi? I zobaczcie, trzyma się. Nie płynie. Zobaczcie. To jest właśnie kluczowa sprawa. Zobaczcie, jak wychodzą takie grudki galarety. Zobaczcie, o, zobaczcie. Miód nie płynie. Myślę, nie wiem, czy ostrość jest dobra. Zobaczcie, to jest właśnie ten miód, to jest galareta. Ale jeżeli my go Jest taki rozluźniacz, to kiedyś pokażę, ale to już bardziej mówię chyba nie dla pszczelarzy. Jest taki rozluźniacz, którym po prostu my tutaj uderzamy przed wirowaniem zaraz tą komórkę i my ją po prostu zruszamy. Każdy miód zostanie tak zruszony, to zobaczcie, że on wtedy już jest płynny. Już będzie płynął. Widzicie, płynie. Dlatego, że został zruszony. Bez tak zwanego rozluźniacza niestety my miodu nie da się odwirować tego miodu. On częściowo tylko wyleci z wirówki, reszta zostaje. Dlatego bardzo ważne jest, aby właśnie rozluźnić ten miód. No i to generuje też po części te koszty, o których wspominałem wcześniej. No i jak widzicie, nie ma tego miodu nie wiadomo to ile. Nie jest po brzegi wypchane te ramki. Coś tutaj zasklepiają, coś tutaj jeszcze donoszą, ale zobaczcie, nie ma kokosów, nie? Mimo wszystko. Wagi pokazują 15 kg, ale to jest, tak jak powiedziałem, 15 kg, ale też w gnieździe.
To jest tak, jak powiedziałem.
Umówmy się, pszczoły też jak gdyby cały czas konsumują, cały czas się rozwijają. Słuchajcie, wydaje mi się, że chyba zajrzymy tu do tej rodziny, bo tak jak one tak się zachowują, to ja z pseudo podkurzaczem jestem w stanie tutaj tylko zobaczę jeszcze, czy kamera dobrze widzi, najwyżej zmienimy. No, także to, tu jest właśnie to, o czym mówię. Ona waży z 12 kg minus korpus i ten, to 5-6 kg jest tutaj tego miodu. Reszta jest w gnieździe i być może będzie taki odbiór, bo to jest niepowiedziane. Ja im tu troszkę, no ale już widzę, że właśnie z gniazda są nabite gniazda. Także zmienimy perspektywę. Ok, weźmiemy im tu troszkę, poddymimy jeszcze. Zdejmiemy kratę. Widzicie, kratę mam. No po to, żeby matka nie weszła do góry, mimo to, że o tej porze już raczej nie wejdzie, ale nigdy nic nie wiadomo. Tu troszkę im muszę podymić i ok. Dobrze, tu niech sobie to, albo tu nawet przez chwilę niech będzie. Słuchajcie, ja już widzę, że <laughs> mają tutaj nabite. Zobaczymy, ile jest czerwiu. Wyciągniemy, no może całe gniazdo przejrzymy, zobaczymy. Najpierw ściągnę te mostki wszystkie, żeby później fajnie tu krata weszła, nie gniotły się pszczoły.
No powiem Wam, że się zachowują fajnie pszczoły, bo to pamiętajmy, to jest ostatni pożytek, pszczoły to czują. Także one nie zawsze chcą, takie są o tej porze roku chętne do przeglądów. Nawet jak noszą, a dzisiaj coś na pewno noszą. Dzisiaj pewnie waga też mi pokaże fajnie. I może na koniec tego filmu wrzucę Wam jeszcze ten filmik, zrobię taki ujęcie z telefonu, wiecie, pokażę Wam wszystkie SMS-y, które dostałem od wagi od początku, jak je tutaj wywiozłem. Także to będzie, o, i to będzie świetny pomysł, to będzie takie podsumowanie tego, jak gdyby. Wyciągniemy tą, gdzie tutaj mam najwięcej miejsca. No ciężka, to jest sam miód. A może nie? Nie, sam, dobra. I pierzga. Tutaj pierzgi trochę nas nosiły, zobaczcie. Zobaczcie, to jest do wirowania. Czyli ta ramka na pewno będzie do wirowania i tu jest właśnie to, co mówiłem. Tam będzie 5 kg i tu będzie 5 kg. I to będzie 10, a 5 niestety nie odbierzemy z tej rodziny, ponieważ to jest na każdej ramce po troszku. Ok. Dobra. Zobaczmy następną ramkę. Bo może jest tak, że one tu zalały w ogóle gniazda. Bardzo i czerwiu nie ma. A tu już chyba nie. Pierzga. Pierzga, dobudowały plaster trutowy i tam pakują znowu miód i powiem Wam jeszcze, ale zobaczcie, ile pierzgi jest fajnie. Tu jeszcze jest pierzga z poprzedniego pożytku. Tak mi się wydaje, ale z tej strony jest miodek. I teraz słuchajcie. I troszkę czerwiu. Tu w tym małym kawałeczku są jajeczka, bo widzę. Od razu powiem, dlaczego budują na dole. Ponieważ na dole nie ma, w tym roku nie poławiałem w ogóle pyłku z wrzosu, bo czasami poławiam specjalnie. W tym roku nie poławiałem i wyciągnąłem kratki przeciw zabudowie dzikiej, dlatego że one będą już później zimować. Ja tu z racji tego, że to jest ostatni pożytek, daję im taką możliwość, że one pociągną w dół te gniazda. Będą miały gdzie się uwiązać, nawet jeżeli właśnie nazbierają bardzo dużo miodu, gdzie będzie z czerwiem i ja go nie odwiruję, ale żeby miały miejsce, żeby mogły się dalej rozwijać. O, zobaczcie, nakrop. Zobaczcie, tu jest o nakrop, gęsty, ale jednak coś tutaj przy rozerwaniu wypłynął. Dobrze, kolejna rameczka. Zobaczmy, co jest tutaj dalej. O, tu już zaczyna się czerw. Zobaczcie, i na dole w tych trutowych, ja je oczywiście oberwę, prawdopodobnie je oberwię, <laughs> tam jest miód wrzosowy. I zobaczcie, pierzga i czerw.
I tutaj tak samo. I widzę też, że pszczoły gdzieś chodzą na nawłoć, ponieważ widzę też żółte obnóża. A nawłoć w tym czasie kwitnie, więc wiadomo, no pszczoły nie tylko polecą na wrzos, polecą też na coś, co kwitnie, a w lasach też tej nawłoci jest trochę. Choć jesteśmy naprawdę głęboko w lesie, to tej nawłoci też gdzieś, no zobaczcie, też jest trochę pierzgi, trochę czerwiu. Powiem Wam, że bardzo dużo pierzgi tu widzę w tych plastrach. Kosztem czerwiu się trochę przejmuję, bo... Ale nie, tu już zaczyna trzy środkowe plastry, to zawsze się zaczyna coraz więcej, ale to i tak jest wszystko, powiem Wam, napchane tutaj mocno pierzgą. Jednak to jest to, że to była rodzina przez cały czas wykorzystywana do poławiania pyłku, czyli od początku kwietnia do połowy lipca, jak dobrze pamiętam, był założony poławiacz. I później ta rodzina też, pamiętajcie, że jak ja zabieram ten poławiacz, to ona zaczyna nosić tą pierzgę z taką intensywnością, jak nosiła przy założonym poławiaczu. Czyli wiecie, takie 200% normy. Dlaczego? No bo wiadomo, że one wtedy miały niedosyt tego pyłku. Mimo tego, że one sobie potrafią to przemycić, ten pyłek, robią coraz mniejsze obnóża, to jednak, no jednak wiecie, no traciły sporo i nagle wiecie, poławiacza nie ma i one wszystko to, co przyniosły, wszystko wchodzi, czyli i młode, i stare pszczoły lotne, jedne robiły większe odnóża, drugie mniejsze, wszystko nagle trafiało i dlatego tak mam zapchane troszkę pierzgą te plastry, ale to tylko cieszyć się, nie? Bo na wiosnę, przy takim układzie, jak tu widzicie, że są wianki z pokarmem i tak dalej, na wiosnę będzie bardzo dobrze. Zobaczcie, ośrodkowy plaster już lepiej wygląda. Tu już jest, prawda, zobaczymy jak dalej w ogóle, bo może one poszły w którąś stronę z czerwiem. Jajka, wszędzie gdzie się wygryza są jajka, ale zobaczcie, znoszą, zaczynają znosić do gniazda. Nakrop, nie wiem czy to będzie widać, tu się błyszczy. Może będzie widać do słońca. A znoszą też tutaj, to było tak. No, na razie wszystko wygląda dobrze. Nie wiem, czy to... Oj, oberwał się plaster, chyba się oberwie zaraz. Czerw. Zobaczcie, czerw. Dobrze. Czyli mogły przesunąć czerw w tą stronę i tu będzie na przykład jeszcze też będzie czerw. O, zgadza się, zobaczcie. Tutaj to samo, ale zalewają. Matka troszkę wycofuje się z czerwieniem, zalewają, czyli pożytek. Mam nadzieję, że to przeniosą wszystko do góry. Bo dla mnie jest najważniejsze, żeby one przeniosły jak najwięcej do góry.
Zobacz. I ostatnia jest z miodem do wirowania. Dwie ramki do wirowania, słuchajcie, z każdej takiej rodziny potencjalnie będzie do wirowania gniazdowa ramka, czyli ta i ta pierwsza, którą pokazałem. No i to by się jak gdyby zgadzało z tymi wyliczeniami, które pokazuje nam waga. Z tym wszystkim, prawda? Waga około 15 na plus, 5 plus 5, prawda? 10 zabieram. Piątka zostaje w gnieździe, bo to jest jak gdyby one sobie tu przyniosły i to jest nie do odwirowania ze względu na czerw na plastach, tak? Trochę muszę oberwać to. O. Ok, krata wraca na swoje miejsce. Teoretycznie niektórzy krat nie dają na wrzosie, bo matka raczej nie wchodzi do góry, ale jakoś tak, wiecie, matki są różne. No i zobaczcie, ostatnio na jakimś filmie mówiłem, że taki przegląd dezorganizuje cały dzień. I jak gdyby zobaczcie, już pszczoły trzyją dym, już wentylują, już kończy się robota dla nich. Dzisiaj będą sprzątać po moim przeglądzie. I tak to jest, czyli przeglądy trzeba zawsze minimalizować, jak tylko możemy. No i jak widzicie, tutaj stoi ul z wagą, ul na wadze, czyli tak naprawdę to ja swoją wiedzę na temat, ile miodu przyniosły, czerpię z tego ula. To ten ul jest jak gdyby to ten ul jak gdyby nazbierał tyle miodu, ile ja wiem, natomiast inne może być różnie. Mogą być takie rodziny, które zdecydowanie mniej przyniosły, a mogą być takie, które zdecydowanie więcej przyniosły. Także tu trzeba mieć pod uwagę, że jest to na wadze stoi rodzina, zazwyczaj się daje średnią rodzinę, bądź silną, tak? I według tego się patrzy. Na pewno nie słabą, bo wtedy będzie przekłamanie. Słaba czasami rodzina nie jest w stanie w ogóle nic przynieść, prawda? A gdzie inne będą przynosiły bardzo dużo, więc zawsze stawiamy na wadze średnią, taką średnia plus, bądź silną rodzinę. Co do rodzin pszczelich, to tak jak widzieliście, ładnie noszą. Myślę, że bardzo ciekawy filmik. Zapraszam Was do subskrypcji, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, do lajkowania, do pisania komentarzy. Dzięki temu ten film będzie miał większe zasięgi. No i może jakiś pszczelarz, który jeszcze nie oglądał mojego żadnego filmu albo w ogóle nie zna mojego kanału, trafi tutaj i może mu się jakieś informacje przydadzą. Okaże się, że mój kanał i moja praca jest przydatna też dla innych. Dzielenie się pasją, zawodem, doświadczeniem przynosi, wymiana przede wszystkim tych doświadczeń przynosi korzyści. Tak też ja korzystam od innych pszczelarzy i myślę, że dzięki temu pszczelarstwo w Polsce będzie na dobrych torach. Znaczy już jest na dobrych torach, a będzie gnało do celu. O, tak to powiedzmy. Ok, dziękuję za oglądanie, pozdrawiam, do następnego odcinka, cześć.